Cześć, siemanko!
Siemanko, tu Wiki! Będziemy pokazywać tą oto pełną szufladę pełnych kosmetyków.
Szufladę.
Idziemy do pierwszej, nie? Tutaj szufladka pierwsza. Tu mamy...
Tu mamy błyszczyk do ust i tusz do rzęs.
Tak. Teraz mamy tu jeszcze w tej jednej szufladce coś jeszcze. Takie czerwone opakowanko. Jest staliwne. Nie. No dobra, tu mamy lusterko. A tu mamy takie pastelowe.
Cienie.
Tak, cienie do powiek znowu. No może na razie nie znowu. Tutaj mamy drugą malutką paletkę. Tu mamy tylko dwa.
Kolory.
Tak, i taką gąbeczkę.
Cienie do powiek.
Druga szufladeczka skrywa w sobie świetlacz.
Rozświetlacz w kształcie truskawki.
Truskawki. W środku tutaj ta truskawka jest taka metaliczna, a wokół niej taki jaśniutki. Mamy jeszcze jedną parę metalowych.
Odcieni.
Tak, fioletowy i biały. Kolejna szufladka, która już będzie duża i tu mamy jedną dużą paletę do makijażu. Więc wtedy ją otwieramy zaraz. No dobra, no to otwieramy. Tutaj mamy tyle cieni do powiek i takie rzeczy. Dobra. Więc tu mamy znowu lusterko i takie, kochani, cienie. Tu jest taki morski i niebieskie.
I też beżowe.
Taki beżowe też. Kolejna szuflada, w której mamy dwie paletki. Taka niebieska, błyszcząca z napisem Roxy.
I złota.
Najpierw otworzymy tą paletkę. Tu znowu mamy różne, tak, które są już odcieniami niebieskich i zielonych.
Cienie do powiek.
Teraz tą paletkę z napisem Roxy.
Roxy.
Tu. Takie różne kosmetyczki. Więc no, powoli musimy się z wami żegnać. Pa, kochani widzowie.